Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony Varmond. Widzimy się już na jeszcze starym kanale, z którego to miejsca w tym krótkim odcinku chciałem Was zaprosić naprawdę bardzo serdecznie na nowy kanał, który dość niedawno założyłem, kilka dni temu, ponieważ chciałbym zacząć wszystko od nowa. Na tym nowym kanale chciałbym rozpocząć od mojej nowej autorskiej serii przygotowującej do egzaminu zawodowego z kwalifikacji INF.03, w skład którego wchodzi tworzenie i administrowanie stronami i aplikacjami internetowymi oraz bazami danych, więc naprawdę będzie ciekawie. Wszystkie odcinki są gotowe już. Na razie na kanale znajduje się tylko i wyłącznie pierwszy odcinek, który właśnie teraz widzicie. Możemy sobie wejść w ten pierwszy odcinek i naprawdę postarałem się również, żeby były fajne rozdziały w tym odcinku, żeby jakieś fajne, fajne prezentacje były właśnie, żeby jakoś to wyglądało. Również macie tutaj pod spodem spis treści, możecie sobie znaleźć gdzie tylko co was ciekawi, czy to na przykład multimedia w HTML-u, czy to formularze w HTML-u. Coś przykładowo klikamy sobie i przenosimy się na to właśnie miejsce. Tak jak mówiłem, wszystkie odcinki są już gotowe, możemy sobie przejść w to miejsce i zobaczcie. Mamy sobie 7 odcinków, z czego pierwszy odcinek dotyczy HTML-a, on już się znajduje w tym właśnie na kanale. Drugi odcinek dotyczy CSS-a, trzeci odcinek dotyczy tworzenia grafik komputerowych, czwarty odcinek dotyczy multimedii, piąty odcinek dotyczy właśnie JavaScripta i warto podkreślić, dotyczy programowania od zera. Nauczymy się od zera programować w JavaScriptie, tak zwane od zera do bohatera, bo staniesz się naprawdę bohaterem po tym odcinku przez 17 godzin, tak naprawdę 17 godzin ten odcinek zajmuje, on jest jeszcze przetwarzany, ale tyle naprawdę ten odcinek zajmuje. Naprawdę poruszam w tych odcinkach takie kwestie, gdzie naprawdę bardzo ciężko cokolwiek znaleźć. Mamy sobie w piąty odcinek JavaScript, szósty odcinek mamy sobie poznaniem, czym są bazy danych, czym jest MySQL i praca w języku SQL oraz siódmy odcinek ostatni to jest właśnie programowanie w języku PHP. Tak samo od zera do bohatera. Po tym odcinku PHP naprawdę będziecie wszystko wiedzieć, jeśli chodzi o ten język, o egzamin i o takie właśnie sprawy domowo-szkolne, tak można powiedzieć. Po tym całym kursie naprawdę będziecie wiedzieć naprawdę bardzo dużo rzeczy, czasami nawet swojego nauczyciela możecie zaskoczyć, więc naprawdę bardzo Wam polecam tą serię, polecam Wam nowe serie, które będą również wychodzić, ale najbardziej polecam Wam nowy kanał, który teraz jest. Możecie zasubskrybować, żeby nie przegapić żadnych innych materiałów. Ten odcinek nagrywam bez żadnego, w sumie tak można powiedzieć, obróbki jakiejś za specjalnej, tylko od razu wrzucam na stary kanał i po prostu można powiedzieć, że żegnamy się ze starym kanałem, zaczynamy nowy rozdział, no i tym nowym rozdziałem jest ten oto kanał, gdzie będę rzucał, gdzie będę aktywny, gdzie będę po prostu wszystko się, nowe rzeczy będą się pojawiały. Także naprawdę zapraszam, bo naprawdę będzie co oglądać.